Dzień dobry, Jambo, kochani. Witam was na kanale Eskapady Boryskie. Ja jestem Borys. A właśnie teraz jesteśmy w Dar es Salaam, w stolicy Tanzanii. Mamy taki widok z balkonu. W końcu mamy jakiś ładny hotel, który tak wygląda. Tu jest Anetka.
W końcu się udało.
W końcu się udało. Tak wygląda nasz hotel za sto dwadzieścia złotych za noc. Jest y, wiatrak, który, który się ten, który prawie spadł nam na głowę właśnie.
Chyba przed chwilą, znaczy
No, o może zapalę światło. O, tak wygląda, o.
wyłącz ten wiatrak.
O Jezus.
Bo jak on nam...
O, sami zobaczcie.
O, on się zerwał.
Dobrze, że jest klima. Pierwszy raz, pierwszy raz jest klima. No, taki standard spoko, nie? Jak na sto dwadzieścia złotych. Lecimy. Chodź, Anetko. Idziemy, idziemy zjeść. Idziemy zjeść hamburgera jakiegoś do C J's Pizza. Dzień dobry. Na pizzę mamy z pięć minut. Jest godzina siedemnasta.
Windą.
Windą? A, no właśnie. Pierwszy raz winda jest. No, jak tu dotarliśmy? Dotarliśmy z Moshi, którego jest poprzedni odcinek. Yy, dotarliśmy autokarem Kilimanjaro Express. Oczywiście byliśmy, byliśmy w autokarze tylko my biali i bardzo się bałem po prostu wyciągać kamerkę, bo nie wiem, nie wiedziałem, czy nie będzie na nas czekał jakiś, jakaś zasadzka pod tym, no po prostu już jesteśmy tak przeczuleni i bardzo dobrze, na, na przyszłość, na przyszłe podróże to na pewno zaowocuje yy, brakiem zaufania, takim, takim po prostu ostrożnością. Yy, jechaliśmy dziewięć godzin, tylko my byliśmy biali. Wtedy się czuje człowiek jak celebryta. Wszyscy się na ciebie patrzą. Jezus, masakra. Anetce pani podała telefon i napisała na WhatsAppie wiadomość, że bardzo kocha białych ludzi i się wymi- i czy się, wy- czy się z nią zaprzyjaźni.
Czy się ze mną zaprzyjaźni?
Dobra, jesteśmy, zamówiliśmy, jesteśmy w C J.
Mhm.
Asante sana. A tak jest normalne to w Afryce, że podchodzi pan w restauracji i myjesz sobie rączki. Polskę reprezentuje zawsze. Ciekawe jak, jaki to będzie burgerek. No tak, tutaj jeździ autobus, taki, taki duży. Tam jest, tam, tam są przystanki położone na metr, więc auto, do autobusu wsiądziesz tylko i wyłącznie z tych przystanków. Nie możesz wsiąść tak o po prostu. Yy, więc no jest tu takie a la metro, transport publiczny. Więc no jest to jakby nie patrzeć stolica. To tak, jeszcze jakieś ciekawostki o Dar es Salaam, to jest to domostwo pokoju po, po arabsku. Jest tu, tak, mieszka tu pięć milionów osób.
W dwa tysiące piętnastym roku jest tu naj, y, pierwsza i najważniejsza y, giełda w Tanzanii. Bardzo ważny port w Afry- dla Afryki Wschodniej. Asante sana. No, amerykańsko. Krycha by powiedział, robi wrażenie. <laughs> A, no i jeszcze jedno. W Afryce na każdym kroku dostaje się sos chili, <clears throat> który jest ostry. Bardzo ostry. Zależy też od, od, od rodzaju. No i ketchup. Ketchup i sos chili. Zjemy coś afrykańskiego, ale to na Zanzibarze. Praktycznie w każdym miejscu w Afryce są takie miejsca, gdzie można sobie umyć rączki.
Oa, tengenezee kidogo tu. Take away it.
Eat here.
Take video. Why, where are you? Where are you?
What is this? The egg?
It's chicken fried rice. Ah. Chicken rice too.
Soya sauce? Soya sauce.
Yeah.
Chili sauce.
Chili sauce, yeah. Salt, black pepper.
Yeah, yeah.
Hot, hot. Salt, salt. Good, eh?
Really good.
Yeah, yeah, yeah.
Thank you so much, Asante sana.
How are you?
Very well. Ooh.
You take the photo.
Record, record.
You record it.
Yeah.
You record it, you pay, yeah?
Yeah.
Pay, pay, pay first.
No, I pay.
Pay first for record.
Ah, sorry.
Pay! one hundred dollars.
I pay for, I pay for this. O Jezu. No i co? Szoarmę. Trzeba było od razu tu iść. Ale skąd mieliśmy wiedzieć?
Dobra?
Dobra, no. Szwarma. Tu jest sos.
Jak już, już mówiłem, zawsze jest chili sos i ketchup. Od czasu do czasu jest majonez, ale ketchup i chili sos jest wszędzie. O tu zawsze musi być w Afryce. W Tanzanii. Ale zawsze musi być. No dobra, taka shawarma. Ale na Zanzibarze yy, na nocnym targu jest tańsza i lepsza. Tu nas skasowali po prostu więcej, bo jesteśmy biali. No dobra, więc widzieliście trochę Dar es Salaam. Jest tu Kongo, Saigon. Jest tu bardzo głośno. Nie czuję się trochę jak w Afryce. Dużo jest yy, ten, ludzi z Bliskiego Wschodu. Da się to zauważyć. Nie wiem, jaka jest historia, dlaczego oni tutaj przybyli. Ale no, jest tu ten. Nie jesteśmy tu jedyni tacy nie, nie ciemni, no. Tak można to określić, nie? Co? Ale grubo, to są nietoperze. Tu, to, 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 to wszystko to są nietoperze. A więc startujemy, kochani. Jest godzina szósta rano. Oj, zahaczyłem namiotem, którego nigdy nie użyliśmy. Chodzimy z hotelu. Tak o poranku wygląda Dar es Salaam na Zanzibar.
O nie, zmieścimy się.
Zmieściły się. O, znowu ta muzyczka. <laughs> Anetka nie może się ruszyć, bo się zablokowaliśmy tutaj.
Ale jesteś zaspany.
Ale jestem zaspany. O, tutaj ciemno. Dobra, zamawiamy Bolta. Good morning, this is the key. Asante sana. Dobra, więc zamawiamy Bolta. To nie jest lokowanie produktu. Zaliczamy korzystanie z tylnego siedzenia. Tutaj jak się jeździ Boltem, to Bolt ostrzega, że trzeba sprawdzać, czy Bolta rejestracje się zgadzają z tym, co przyjeżdża. Tak dla bezpieczeństwa.
Gdy jechaliśmy taksówką, to jakby normalnie by nas napadli tak kurna z każdej strony. Ticket, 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 Zanzibar, ticket. O, tam widzieliście? O, tam podchodzą kurna ten. Biegną do tego samochodu, identycznie nas. Okrążyli nasz samochód i ticket, ticket, patrz, nie dają wyjść ludziom. Pani mówi spokojnie, spokojnie, a oni pyk, już podchodzą. Masakra, nie? Coś niebywałego. A tu jest drapacz chmur. Afrykański drapacz chmur. Hey, mister. How are you? No, thank you very well. Jeśli tyle jest osób z rana, to ja nie wiem, co jest kurna o ten, o piętnastej, jakie godziny, są godziny szczytu.
Amoni, hapana kuja huku kashika simu kafanya nini? Mrudishe nyuma apite wenzie.
Jest. Kurwa. Ludzie się rzucają, żeby ten, przez rentgen przeszły te torby, kurna, nie patrzysz w ogóle. Więc będziemy płynąć tym oto statkiem i płyniemy. Znaczy jeszcze nie płyniemy, ale będziemy zaraz płynąć. <laughs>
Ale jestem szczęśliwa, że już tu siedzę.
No, ja też. A. Co? Powoli dopływamy do Zanzibaru łódeczką. Jesteśmy na Zanzibarze. No, asante sana. Nie było takiego chaosu, jakiego jak sobie wyobrażałem. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie moich wypocin. Zachęcam was do subskrybowania kanału, łapkę w górę, dajcie komentarz, jak się podoba. A w następnych odcinkach pokażemy trochę Zanzibaru. Jambo!